Witajcie kochani w ćwiczeniach dla mojej mamy, ćwiczenia, które ja przygotowuję dla swojej mamy, żeby się troszeczkę ruszała i troszeczkę, żeby zrzuciła kilogramów, natomiast każdy może się do nas dołączyć i ćwiczyć razem z nami. Dzisiaj mamy ćwiczenia na sofie, ale nie rozsiadajcie się zbyt wygodnie, ponieważ będziemy również wstawać na jedno ćwiczenie. Dzisiaj będziemy ćwiczyć sobie delikatnie, tak, są to ćwiczenia przystosowane dla każdego, dla seniorów, dla osób, e, dla osób po kontuzjach, dla osób po chorobach, również dla pa-, ciężarnych pań, także można sobie ćwiczyć takie ćwiczenia, e, w domu, e, w każdym momencie, kiedy się chce. Także, e, zapraszam serdecznie, dajcie też znać mi, co sądzicie o tych odcinkach w komentarzach pod spodem i będziemy sobie dzisiaj ćwiczyć, także przygotujcie się troszeczkę, pokręćcie sobie ramionkami, najpierw, żeby się rozluźnić, tutaj parę takich rozciągnięć w górę, tu, tutaj. I będziemy sobie marszować za chwilkę z rączkami w górze, żeby po prostu zacząć te ćwiczenia z impaktem. Tak? Jedziemy? Ok. Marszujemy w górę, tak? Siedzimy sobie wygodnie, natomiast marszujemy. Nie, nie siedźcie zbyt daleko, tak, żeby mieć miejsce tutaj, aby ćwiczyć te nogi, tak? W waszym tempie. Ale dodatkowo, żeby było trudniej, podniesiemy sobie rączki do góry, odkręćcie ramiona, tak? Czyli te ramiona idą w dół, daleko od uszu. I sobie tak tutaj dreptamy i kilka sekund więcej. Świetnie. Teraz będziemy sobie robić fajne takie wykopy, tak? Czyli wyprostowujemy te kolanka, tak? A dodatkowo ręce w przód, tak? Czyli żeby było tutaj też, yy, ćwiczenie izomeryczne na ramiona. Świetnie. Następne będzie troszeczkę trudniejsze, natomiast mam nadzieję, że sobie poradzicie, dlatego że będziemy aktywować sobie mięśnie brzucha, tak? Trzymamy się sofy lub krzesła, cokolwiek tam macie. Kolana do góry, wypchnijcie nogi, pięty na podłogę i przyciągnąć, tak? Kolana do góry, wypchnąć, pięty na dół i przyciągnąć, tak? Wiem, że jest ciężko, wiem, że to jest trudne ćwiczenie. Ile razy się da, tak? We własnym tempie. Świetnie. Genialnie, tak? Następne ćwiczenie będziemy sobie tak podnosić ramiona i łączyć dłonie razem, tak? Z powrotem w dół i z powrotem, tak? Tak jak gdyby pajacyk ruszający się. Kilka takich ruchów na pewno nam Pomoże. Tak, kilka więcej. Tak, do góry ramiona, połączyć dłonie. Przygotujcie się, ponieważ następne ćwiczenie. Wstajemy z sofy. Ok, świetnie. Wstajemy z sofy, tak, stoimy prosto, robimy jeden wykrok, przysiad jak najgłębiej się da, z powrotem i połączyć. Z bok w bok i z powrotem, tak? Nie musicie iść zbyt głęboko, z biodrami w dół, tak, jak najgłębiej dzisiaj dla Was to jest, tak? I jedziemy. Świetnie. Ok. I ostatni. I przykrok, tak, wracamy do pozycji siedzącej. Dłonie są skierowane ku górze, tak, i będziemy sobie robić taką parabolę w jedną stronę i w drugą. I kolejne. Świetnie. Kilka więcej ćwiczcie sobie we własnym tempie, tak, żeby być tutaj jak najbardziej efektownym, efektywnym, przepraszam, efektywnym, tak? Macie minutkę dla siebie. Jeśli zaczęliście się pocić, weźcie sobie wodę, może przetrzyjcie ręcznikiem i tak dalej. Będziemy sobie robić teraz takie odcinki, które też będą na sofie, tak żeby zróżnicować po prostu tę y, intensywność ćwiczeń, żeby one były też dla każdego. I e, tak jak mówię, no, mo moją rolą jest tutaj, aby, aby te ćwiczenia były, zapewniły coś innego, niż możecie się spotkać dzisiaj właśnie w, w internecie, e, jeśli chodzi o fitness, bo jest to raczej przystosowane dla osób młodszych, dla osób bardzo sprawnych, a ta tutaj grupa jest troszeczkę taka zostawiona sama sobie, więc ja przygotowuję takie coś ze szczególną, ze szczególną uwagą dla mojej mamy, tak? Ponieważ ona powiedziała, że nie ma takich ćwiczeń w internecie, ale być może każdemu się to przyda. I zrobimy sobie drugi set, tak żeby połączyć to wszystko w dziesięć minut dzisiaj. Tak, ale jeśli chcecie sobie powtórzyć, to ile razy chcecie, od Was to zależy, tak? Marszujemy, plus rączki w górę trzymamy, tak? W literkę V i sobie tak tuptamy, tak niezbyt silnie, nie uderzajcie tymi stopami o podłogę, tylko takie lekkie stąpanie. Chwilkę.
Świetnie, teraz dłonie w przód, tak? I będziemy robić wykopy, tak? Świetnie. We własnym tempie. Tak samo ja trzymam tutaj stopy tak naprawdę na palcach, tak nie uderzam całą stopą o podłogę, tylko wykorzystuję ten fakt, że mam kolana lekko uniesione. Okay. I przygotujcie się, bo będzie to najcięższe ćwiczenie dzisiaj, czyli to, które aktywuje nam wszystkie mięśnie tutaj związane z brzuchem, tak? Czyli będziemy trzymamy sofę, unosimy kolana, wykop, pięty na dół i przyciągamy nogi do z powrotem, tak? Świetnie, kilka razy. Jeśli czujecie, że nie dajecie rady z tym ćwiczeniem, chwilka przerwy, złapcie oddech i spróbujcie zrobić to ponownie, tak? To nie są wyścigi, a nawet jeśli tego jednego ćwiczenia nie zrobicie dzisiaj, to wróćcie do tego wideo kiedy indziej i być może, być może sobie poradzicie tym razem. Tak? Świetnie. Ostatni raz. Tak, i pamiętajcie te ramionka, które robiliśmy sobie? Fajnie, tak. Odwrót, połącz z powrotem do dołu, tak? Aktywujemy wszystkie te stawy tutaj, żeby one sobie fajnie pracowały. I za chwilkę wstajemy. Nie musicie się śpieszyć, macie na to chwilkę. Świetnie. Genialnie. Tak, podnosimy się, stoimy prosto, robimy jeden wykrok w bok, przysiad z powrotem, wykrok z powrotem, wykrok, przysiad, wracamy i z powrotem. Tak, świetnie. Pamiętajmy, że mamy tą sofę z tyłu, więc jak pupa upadnie, to się nic wielkiego nie stanie, tak? I z powrotem. Kilka więcej. Super. I siadamy z powrotem. Tak, dłonie do góry. I będziemy sobie robić parabolki. W jedną stronę. I w drugą. I w kolejną. Tak, i jedziemy sobie kilka sekund. We własnym tempie, pamiętajcie, tak? Nie musicie robić tego w tym tempie, którym ja robię. Możecie to robić albo szybciej, albo wolniej.
Świetnie, tak? Skończyliśmy. Jeśli chcecie powtórzyć sobie te ćwiczenia, wróćcie na początek wideo i sp-, y, zacznijcie je od nowa. Ile razy setów chcecie sobie powtórzyć, to już od Was zupełnie zależy. Natomiast ja się spotkam z Wami w kolejnym odcinku. Mam też w planie, żeby robić z Wami pogadanki, czyli będziemy sobie rozmawiać albo o diecie, albo o jedzeniu, albo o różnych takich, y, aspektach zdrowotnych. Głównie jeśli chodzi o odżywianie, bo to jest takie moje, moje własne zainteresowanie. Więc jeśli, kochani, macie jakieś pytania, to oczywiście wrzućcie w komentarz poniżej lub, e, napiszcie do mnie na social media, wtedy ja będę zawsze, e, się starał Wam na wszystkie pytania odpowiedzieć, albo tutaj wideo, albo coś osobnego stworzymy takie, żeby, żebyśmy mieli ze sobą kontakt. I, e, napijcie się dużo wody dzisiaj, zjedźcie jakiś fajny posiłek, zdrowy oczywiście, i zobaczymy się w następnych ćwiczeniach dla mojej mamy. Jeśli macie kogoś, komu chcecie to polecić, wyślijcie link, tak? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!